Hej, hej, z tej strony NoMiCat, a witam was w kolejnym odcinku ze Stardew Valley. Zaczynamy kolejny dzień, lata czternasty. Mamy... Uuu, mamy questa od Robin. Potrzebuję flądry do, do stir fry'a, które robię. Okej, spoko, nie ma problemu, Robin, zresztą powinniśmy mieć nawet jedną flądrę. I jeszcze mamy przepis od królowej sosów, więc przeczytajmy sobie. Oczywiście jest tutaj, żeby nas nauczyć nowego przepisu. Naleśniki. Czasami daje się ponieść luksusowym, skomplikowanym daniom, ale w naleśnikach jest coś niezwykłego. Będziecie potrzebować dużej ilości masła i syropu klonowego. Mmm. Znasz nowy przepis naleśniki. No dobra, lecimy. Dzisiaj mamy dużo szczęścia, konewkę do odebrania i przepis od Luisa. Droga Nomi, pamiętaj, żeby zdrowo się odżywiać, bo stracisz siły do ciężkiej pracy. Załączam jeden z moich najulubieńszych przepisów. Pamiętaj, żeby użyć dojrzałych pomidorów. Louis, nowa receptura spaghetti. Mamy jeszcze coś. Ściśle tajne. Załączam przepis na moją słynną tartę z borówek. Nie dawaj go nikomu. Daję ją tobie, bo cię lubię. Pier. Tarta z borówek. Droga Nomi, zauważyłem, że dobrze się dogadujesz z naszymi mieszkańcami. Jeśli chcesz komuś pokazać, że ci nad kimś zależy, będzie ci potrzebny jeden z moich pięknych bukietów, które od teraz sprzedaję za uczciwą cenę. Jeśli kiedyś zechcesz założyć rodzinę, to jest to pierwszy krok. Pier. Jeszcze coś? Hej dzieciaku, moje gardło zaraz wyschnie na wiór. Jestem bardzo spragniona. Napiłabym się jasnego piwa. Masz jakieś? Zwykłe piwo nie da rady. Potrzebuję jasnego piwa. Pam. Nie mamy aktualnie piwa, ale coś da radę wykombinować, Pam. Droga Nomi, dziękuję za kupno ulepszenia kurnika. Przy okazji zajęłam się instalacją inkubatora. Żeby go użyć, po prostu włóż do niego jajko. Jeśli masz miejsce w swoim kurniku, w kilka dni wykluje się piskle. Jak zawsze interesy z tobą to przyjemność, Robin. Strasznie dużo informacji, strasznie dużo rzeczy do czytania, ale już mamy to ze sobą. Możemy pogłaskać kota. I potrzebujemy, no właśnie, udać się po konewkę. O, tutaj nam jedno nasionko pszenicy się zniszczyło. Mamy do zebrania różne rzeczy, w tym owoc z gwiazdy, więc super sprawa w tym przypadku. Możemy coś oczywiście posiać. Co to będzie? Co to będzie? Hmm. Może słonecznik. Już myślę, że nic więcej tutaj wysiać nie zdążymy po prostu. Więc ten słonecznik będzie najlepszą opcją. Tutaj jeszcze chciałam wrzucić gwiezdny owoc. A, i jeszcze mamy borówki do zebrania.
Plus oczywiście mamy do zebrania aktualnie chmiel, baterię, bo wczoraj była burza. I jak widzicie, pomimo ośmiu tutaj piorunochronów i tak walnął piorun w nasze nasionka, a mianowicie w zboże w tym przypadku. Mamy miód z letniej błyskotki. No spoko, z letniej błyskotki akurat dwieście osiemdziesiąt monet całkiem spoko. Weźmy sobie baterię. O, wyrosły nam letnie uprawy. To też super. Dobra, czas je pozbierać. Mm, zastanawiam się, co dzisiaj byśmy mogli robić, bo tak samo jak pójść do kopalni, chciałabym również zająć się naszą farmą. No i w tym przypadku, o, mamy kolejny poziom. Nie wiem czego, ale chyba forage'a. No i w tym przypadku właśnie ciężki wybór nas czeka. Jeszcze do zwierzątek trzeba iść, tutaj trzeba zajrzeć. A, tutaj nic nie ma. Więc to pół biedy. Um, przejść się po okolicy też by wypadało. No cóż, trzeba przemyśleć naszą strategię. Trzeba zobaczyć, co mamy przede wszystkim do odłożenia. Trzeba na pewno odłożyć te borówki. Tylko że nie będę ich odkładać aż tyle, ile tutaj mamy, tylko odłożę je, może czterdzieści ich odłożymy. Tutaj mamy jeszcze to do odłożenia na pewno. No i chmiel. I ja bym chciała zrobić letnie nasiona. Letnie nasiona, letnie nasiona. Wait a second, może po osiem sztuk. Patrzcie, akurat by nam wystarczyło. Zasiejemy tyle, ile mamy do zasiania. Przepraszam, że będę mówić z takimi przerwami, ale aktualnie bardzo męczy mnie katar. I ciężko mi się mówi przez zatkany nos. Ale postaram się, żebyście wy chociaż tego nie słyszeli. Jak źle jest. <laughs> No i dobra, jeszcze do zwierzątek musimy iść oczywiście posprzedawać rzeczki jeszcze, pokarmić zwierzątka też trzeba. Zaraz to oczywiście zrobimy. Wydoić krowy.
Ym, sianko. Dobra. I chodźmy zobaczyć nasz większy kurnik. To wrzucam i to wrzucam. I możemy je wypuścić. I teraz mamy już większy kurnik. Mieści on osiem e, aż zwierzątek. A, no właśnie, osiem zwierzątek i chciałam w sumie osiem zboża, ale tylko cztery mi tutaj mm, dali, bo tylko tyle mamy zwierząt. To wrzucam, to wyciągam. Możemy lecieć. A, dalej tylko jeszcze trzeba otworzyć. I wydaje mi się, że oprócz odłożenia tutaj rzeczków, które mamy do odłożenia, czyli mianowicie dokładnie tego. I tak się zastanawiam, czy możemy w sumie coś oddać. Na pewno coś możemy oddać, tylko pytanie co? Chciałam zobaczyć do... O właśnie, produkty zwierzęce. Duże mleko i dwa te jajka. Plus potrzebujemy kacze jajka i wełnę albo kozę. Okej. Okej. Warto to przemyśleć. Chciałam jeszcze zrobić może sadzonki herbaty. Dobra. To mamy. Jeszcze dwanaście nasion nawet mamy. To wszystko do sprzedania i możemy już iść na dół. Przede wszystkim po konewkę i... A, jeszcze dostawa flądry do Robin. Flądra? Flądra, flądra raz. Proszę. I możemy iść. Mamy wędrowną handlarkę w ogóle jeszcze. Będziemy mogli zobaczyć, co u niej. A, i w sumie, wiecie co? Albo nie, dobra. Nie będę jeszcze oddawać siekiery. Bo mogłabym, bo mamy wystarczająco dużo pieniążków, ale chciałabym pościnać drzewka na... Co my tutaj mamy? Sadzonka granatu, tuńczyk. Te będą nam potrzebne, ale to będzie nam dopiero potrzebne na jesień. Wiecie co? Kupię pięć. Teoretycznie to dużo pieniędzy, bo to pięć tysięcy, ale em, na spokojnie uzbieramy, bo teraz sprzedaliśmy dużo rzeczy, więc, ym, więc nie, nie żal mi tego, a to i tak są nasiona, które z reguły kosztują tysiąc, one nie kosztują ani monetki mniej, dlatego tak czy siak, jak po prostu przejezdna handlarka je ma, to warto je kupić na jesień, a że miała akurat pięć sztuk, to wolę od razu kupić pięć sztuk. Będziemy mieli trochę mm, pieniążków za to, bo tak jak widzicie tutaj po wyrośnięciu kosztuje to aż trzy tysiące.
No. I nie pamiętam, co chciałam już powiedzieć. Tak powiedziałam, że zaraz dokończę i jednak nie dokończę. A, no bo tak, chciałam pocinać drewno na stodołę jeszcze, żeby ją rozwinąć i dopiero jak będziemy mieli drewno na stodołę, to dopiero później em, weźmiemy i oddamy siekierę. Równie dobrze moglibyśmy to zrobić na odwrót. Ale nieważne. Co mogłabym zrobić w tak gorący dzień? Jakieś pomysły? Do Robin, do Robin. Zastanawiałam się, czy na pewno do Robin mamy oddać tą, um, tą flądrę. Ja mam coś dla kogoś, mamy tylko pachnący groszek. A to nie jest prezent, który wiele osób lubi. Oczywiście znalazłyby się takie, które lubią, ale... Ale... Jeszcze musimy tą doradę złowić, to pamiętajmy o tym. Dużo robaczków na plaży. Mamy Hayley, o książkę. Moje imię znaczy pole słomy, ale lubię sobie myśleć, że znaczy łąka słoneczników. Oglądałeś tamten odcinek Łez? Szloch, nie mogę uwierzyć, że Kaylee i Ami ze sobą zerwali. Absolutnie nie mam pojęcia, o czym mówisz, Hayley. Ale cóż, żyj w swoim świecie. Jeszcze ośmiorniczki. Jeszcze robaczków. A, musimy w ogóle postawić jeszcze jeden silos. To też będzie bardzo ważna rzecz w tym przypadku. Nie musimy tego z tym się jakoś przesadnie spieszyć, ale trzeba mieć to na uwadze, że wypadałoby to zrobić po prostu. Jednak dzisiaj wolałabym Robin nie zawracać głowy z właśnie mm, robieniem czegokolwiek, tylko chciałabym jej oddać właśnie tutaj flądrę i kupić przepis na większą skrzynkę. Myślę, że to będą dwie rzeczy, które dzisiaj będziemy chcieli zrobić. Do Guntera też nic nie mam, tak naprawdę zależy mi dzisiaj tylko na Clincie i w sumie na Clincie tylko i wyłącznie, żeby odebrać żeby odebrać konewkę. Nawet nie mamy geo do przerobienia, ale mamy już naszą srebrną konewkę. Możemy się przewitać, nie masz nic do roboty? Oczywiście, że mam, ale nie musisz być taki niemiły. Dobra, lecimy do góry. I, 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 i. I myślę, że dzisiaj w sumie zostaniemy sobie na farmie, bo tak szczerze myślałam o tym, co możemy porobić. No i możemy wiele rzeczy porobić. Możemy dalej łowić, ale łowienie to już widzieliście, to bez sensu, żebyście znowu oglądali to samo. Ehm, czy my mamy coś do kupienia? Nie, chyba nie. Mieliśmy zboże, ale zboże jest zasiane już. Jeszcze tylko tutaj i tutaj bym chciała przeszukać.
Em, melony są. Chyba wszystko jest. Jeśli chodzi o, o tamte... Hmm. O tamte borówki to nie, a jeśli chodzi o nasiona letnie, to już zasialiśmy. Dobrze jest od czasu do czasu zrobić sobie przerwę. Pewnie to dla ciebie trudne, gdy mieszkasz na farmie. Hej, przynajmniej w zimę nie mu-, no to już czytaliśmy wielokrotnie. Jeszcze mamy tutaj Caroline. Dzisiaj będę odpoczywać i myśleć pozytywnie. Bierzesz sobie kiedykolwiek przerwę? To też już czytaliśmy. Już powoli będę przestawać czytać te dialogi, będę je tylko i wyłącznie przeklikiwać, chyba że chcecie, żebym je czytała. To oczywiście możecie powiedzieć, napisać w komentarzu i ja z chęcią się do tego ustosunkuję, ale wracając do tematu, dużo rzeczy dzisiaj byśmy mogli porobić. E, jedna, o, czekajcie, bo ja nie wiem, czy robienie jest do szesnastej, a jeśli jest, to właśnie... Ech, mamy, dobra, sklep. Mamy przepis, duża skrzynka, jest to sto dwadzieścia drewna i dwie sztabki miedzi, więc strasznie drogo, ale myślę, że jest warte więcej miejsca akurat mieć, więc kupię ten przepis. No i dla Robin jeszcze mamy flądrę. Cześć Nomi, o, czyli jednak widziałaś moje ogłoszenie, doceniam to, masz tu małe co nieco za fatygę. Mój mąż prawie podpalił dom przez swoje eksperymenty, jedna z jego zlewek eksplodowała i wystrzeliła kulę ognia do krokwi. Dzięki Jobie, że zauważyłam ognioodpornego, że co? Że użyłam ognioodpornego lakieru przy budowie domu. No, niefortunny y, wypadek, że tak to bym nazwała. E, no, ale wracając <laughs> znowu do tematu, moglibyśmy połowić, moglibyśmy pościnać z drzewa albo udać się do kopalni, ale w tym przypadku większość rzeczy już robiliśmy, mm, więc może przystanę dzisiaj przy ścinaniu właśnie drzew i może pójdziemy jeszcze na tory kolejowe, żeby tam zasadzić drzewa. Zobaczycie, gdzie mniej więcej można je sadzić, gdzie mniej więcej właśnie nasi mieszkańcy się nie poruszają. Dla mnie to łatwiejsza pora roku, nie muszę się martwić o zimno. Na dodatek owoce rosną wszędzie. To prawda, Linus. Jeszcze zaszłabym tylko tutaj, żeby wziąć rzeczy z kopalni. Wrócimy sobie do domu na piechotę. Dzisiaj akurat nam się bardzo nie spieszy jakoś. I... I przede wszystkim sprzedam te budki, bo nie są mi do niczego potrzebne. No i odbierzemy może jeszcze jakieś nagrody z tutaj od nich. No i mam jeszcze robaczka. Węgiel. A tutaj coś jest? Nie, absolutnie nic nie ma. Tutaj jest jeszcze most do naprawienia, ale to w dalszej części. Stardew. E, możemy sprzedać budki, zawsze to jakieś pieniążki. I mamy tak, szkielety zabić, nietoperze, mroczne dusze i szlamy. Szlamy to bardzo dużo jeszcze, kopacze, dusze prochu. O, widzicie, to są nasze węglaczki i musimy ich jeszcze pokonać prawie czterysta, więc do zabicia ich było pięćset. Kamienne kraby.
Zastanawiam się, co to są te mroczne dusze w sumie. Tego chyba nie wiem. To mamy do odebrania głowa robaka, czyli miecz. No można powiedzieć, że to taki trochę miecz. A czy możemy wejść tutaj? E, nie, mamy sześćset czterdzieści sześć potworków pokonanych aktualnie, a potrzebujemy tysiąca. Mhm. To niemiło. To do odłożenia, bo to jest jako, tak jak powiedziałam, jako miecz. Co w tym przypadku, no, nie jest nam potrzebne. Zwłaszcza na farmie. I lecimy w takim razie do domu. Pościnamy tam trochę drzewek. Zobaczymy, może dzisiaj się udamy na te tory kolejowe, albo nie. To różnie może być. Mamy dzisiaj bardzo dużo robaków, ale robaków, z których absolutnie nie wypada nic cennego. To jest akurat małym utrapieniem. No ale trudno. Trzeba pochować rzeczki wszystkie, które mamy przy sobie. Tu jeszcze jest barwena, Lucjana trzeba schować. Ewidentnie większe skrzynki trzeba zrobić. To jest do sprzedania. I teraz możemy podlewać już na pięć. Proszę bardzo, możecie to zaobserwować, że podlewamy na pięć. Jeszcze coś chciałam? Jeszcze chciałam kosę. A, i siekierę w sumie też wezmę. Bo potrzebujemy jeszcze ściąć sianko i w sumie je zasiać. To też potrzebuję nasion, a które są tutaj. Dobra, to mamy z głowy jeszcze tylko zboże. Pszenica, czy jak zwał, tak zwał. Do śmietnika wyrzucamy to. Naszego śmietnika, na którym zarabiamy, przypominam. Możemy jeszcze iść do domu, bo tutaj potrzebuję wyrzucić to. Uporządkujmy ekwipunek. W tym przypadku w takiej formie. I można chyba iść ścinać już drewno.
Tak, mi się wydaje. To wszystko. Dobra. Potrzebujemy czterysta pięćdziesiąt kłód drewna. Mamy odłożone chyba sto, czyli na dzień dzisiejszy warto by było ściąć tego drewna trzysta pięćdziesiąt do czterystu. Ale oczywiście ile drzew będziemy do ścięcia mieli, to wszystko zależy. Więc teraz tylko możemy się ewentualnie przejść i właśnie popatrzeć, czy coś tutaj jest jeszcze do zbiorów. Wykorzystać chwilę na jeszcze jakieś małe porządeczki. Tutaj mamy drzewa, ale chyba z tych drzew nic nie urosło. Tutaj jeszcze mamy to do odłożenia. Dobra, tutaj jeszcze jest drzewko do ścięcia. Tu jest również drzewko do ścięcia. No trochę tych drzew do ścięcia tutaj jest. No nie za wiele, bo nie za wiele, ale zawsze coś. O, tutaj w ogóle jakieś drewno rozsypane było. Chyba nie udało nam się któregoś dnia ewidentnie zebrać tutaj paru kłód. Coś padło do wody. A jak widzicie, na razie długo trwa, zanim my w ogóle jesteśmy w stanie tutaj cokolwiek ściąć, no ale to wszystko wina tego, że no, że mamy słabą tą siekierę. Jednakże e, jeszcze do upgrade'u jej trochę, trochę będziemy musieli poczekać. A przynajmniej no, zebrać te drewno, tak jak powiedziałam, na stodołę i wtedy już na sto procent możemy oddawać tą siekierę, żeby po prostu nie oczekiwać tak bezrobotnie na, na właśnie to, aż ta siekiera wróci do nas. Tutaj też jest ciekawa rzecz, do której w sumie moglibyśmy przyjść, gdy będzie bardziej świtać. Ale to też... No, zobaczycie zresztą sami zaraz. Tylko tu trochę oczyszczę. I zetnę to drzewo przede wszystkim. To wtedy już waszym oczom ukaże się miejsce pewne, I proszę bardzo, mamy tutaj takie miejsce, gdzie zostawiony jest list Nomi. Zaczekaj na mój powrót o poranku twojego trzeciego roku, dziadek. A więc tak, dziadek napisał do nas list i zostawił go w tym oto miejscu na takiej kapliczce. Żebyśmy właśnie poczekali do trzeciego roku na e, właśnie naszego dziadka. Co ten dziadek zrobi? Czy, czy, czy jak się nam objawi? No to oczywiście może dotrwamy do tego momentu, ale aktualnie nie ma co się tym e, zamartwiać, bo jest jeszcze bardzo dużo czasu do tego momentu. <laughs> Dobra, robimy się zmęczeni, mamy też mało energii, więc przydałoby się zaraz uciekać. Spanko. O, jeszcze niepotrzebnie walnęłam tutaj um, naszą siekierą. Mamy dosłownie jeden energii, więc nic już absolutnie nie będę robić. Jedynie co, to pójdziemy odłożyć rzeczy do skrzynki. Dzisiaj nie udało nam się pójść na te tory kolejowe, ale już w następnym odcinku, czyli w kolejnym tygodniu, prawdopodobnie tam pójdziemy. Mm, przy okazji mamy trzysta pięćdziesiąt drewna, czyli jeszcze prawdopodobnie jutrzejszy dzień i będziemy mieli wszystko zaliczone. Jeśli chodzi o te tutaj itemki, to prawdopodobnie jutro je ze sobą zabierzemy. Flądrę oddaliśmy, mamy jeszcze dla Pam piwo, no ale to trzeba zrobić, a jeszcze nie mamy do tego predyspozycji, więc możemy iść spać. Mamy siódmy poziom zbieractwa, plus jeden skuteczność siekiery, nowe receptury, nawóz do drzew, dzikie nasiona, zima, totem teleportacji góry. I zarobki na dzisiaj to dziesięć tysięcy sto sześćdziesiąt pięć złotych. No i to by było na dzisiaj tyle, więc ja dziękuję wam, że byliście, dziękuję, że oglądaliście i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!